Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jesteśmy w momencie, kiedy rodzice oznajmiają, że proszą o chrzest. Mogą powiedzieć o wiarę, mogą powiedzieć o łaskę Chrystusa, mogą powiedzieć o przyjęcie do Kościoła i mogą poprosić o życie wieczne, czyli o, o świętość. Ale czy zawsze rodzice wiedzą, o co proszą, mówiąc prosimy o chrzest? Czasami jest to tylko formalność, którą trzeba wypełnić, no bo wszyscy zostali ochrzczeni, bo my jesteśmy ochrzczeni, to i dziecko trzeba ochrzcić. A często też chrzczą z takiego powodu bardzo ciekawego, z którym się spotkałem na Ukrainie. I otóż na Ukrainie było siedemdziesiąt lat ateizmu propagowanego. Nie można było chrzcić dzieci, nie można było oficjalnie sprawować właśnie tego sakramentu dla dzieci i ludzie, ale jednak ludzie chrzcili. Mimo tego, że nie było katechezy, nie było potem chodzenia praktyk religijnych, to jednak ludzie chrzcili. I dlaczego chrzcili? Czy dlatego, że wierzyli? Nie. Z bardzo praktycznego względu. Otóż, kiedy przynosili, na przykład ktoś tam mówił, oj, moje dziecko tak płacze, tak, tak płacze, albo sika w nocy, nie wiem, co zrobić, nie? I wtedy się pyta, a chrzciłeś? No nie chrzciłem. No to ochrzcij. I wyobraźcie sobie, że rzeczywiście dziecko, które zostało ochrzczone, przestawało płakać po nocach, yy, przestawało się moczyć w nocy, czy jakieś inne dolegliwości, strachy odchodziły. Dlaczego tak się dzieje? Bo choć dziecko ten sakrament przyjmuje w sposób nieświadomy, to jednak jest to bardzo realne działanie Ducha Świętego, które oczyszcza człowieka z grzechu pierworodnego. Sakrament chrztu jest sakramentem, który wyrywa człowieka z mocy złego ducha, który czyni dzieckiem Bożym, czyli Bóg, biorąc w posiadanie tego człowieka, bo to jest poświęcenie jakby, adoptowanie Bóg, biorąc to dziecko jako swoje dziecko, musi je uwolnić od wszelkich więzów, które, którymi było dotąd spętane. To jest, przypomina w pewien sposób taki proces adopcji, czyli Bóg adoptuje nas. My jesteśmy Jego dziećmi w sposób, w ten sposób, żeby nas stworzył, ale też jesteśmy też Jego, Jego dziećmi, bośmy się jakby oddali Mu. On nas wziął i jakby adoptował. I rozumieją to ludzie, którzy, <clears throat> dzieci, które zostały adoptowane. Często wyszły z jakiejś patologii, z jakiegoś wielkiego grzechu, zostały nawet odebrane swoim biologicznym rodzicom, a oddane do adopcji na wychowanie kogoś, kto je wychowa dobrze. I często to jest tak, że też te rodziny są lepiej usytuowane, usytuowane materialnie. I kiedy my przyjmujemy chrzest, to wyobraźcie sobie, że taki żebrak, taki, takie nic, taki, taki ktoś, kto nic nie ma, nagle zostaje adoptowany przez bardzo, bardzo bogatych rodziców. I chociaż on jako dziecko w ogóle tego nie czuje, w ogóle tak jakby <clears throat> nie, nie, nie ma świadomości, to on jednak wie, że jest spadkobiercą, dziedzicem olbrzymiej fortuny. I chociaż rodzice mogą go wychować bardzo surowo, to dziecko wie, że kiedyś odziedziczy wielki ich majątek. I co się dzieje tak, tak samo i w Chrzcie Świętym. Kiedy my przyjmujemy Chrzest Święty, zasadniczo nic się nie zmienia. Nie zmieniają nam się kolor włosów, które zostały polane, nie, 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 nie zaczynamy nagle mówić innymi językami, nie dzieją się rzeczy jakieś nadnaturalne. Dziecko przed chrztem wygląda zupełnie tak samo jak po Chrzcie Świętym, z tym, że na przykład właśnie ustępują niektóre takie symptomy, które są spowodowane działaniem złego ducha, dręczeniem złym duchem, czy jakimś grzechem spowodowane konsekwencją jakiegoś grzechu jego rodziców. Tak też może być. I to dziecko no, zasadniczo nic się nie zmienia, nie? Ale to dziecko już staje się dziedzicem. To dziecko odziedziczy olbrzymi dar, dar życia wiecznego. Dlatego jest to tak, tak potężny, potężny dar. I ten dar jest zupełnie niezasłużony. Jest, i, i dlatego, kiedy podczas chrztu wypowiada się egzorcyzm, wtedy te dzieci zostają zwalniane. I to taka historia o motywacjach niektórych ludzi do chrztu dziecka. I omawiamy dalej. Przechodzimy teraz do takiego momentu, kiedy ksiądz pyta, Mówi tak, prosząc o chrzest dla swojego dziecka, zwraca się do rodziców, przyjmujecie na siebie obowiązek wychowania go w wierze, aby zachowując Boże przykazania, miłowało Boga i bliźniego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Czy jesteście świadomi tego obowiązku? I to jest bardzo ważne pytanie. Czy jesteście świadomi obowiązku, który bierzecie na siebie, przynosząc dziecko do kościoła? To nie jest tak, że my chrzcimy dzieci zupełnie rzucając ich w takiej nieświadomości. Nie. My odpowiedzialność za przekazanie wiary jakby przekazujemy właśnie rodzicom. To właśnie w wierze rodziców to dziecko zostanie ochrzczone. Dlatego babcia nie może ochrzcić dziecka, tylko rodzice, którzy obiecają, że wychowają to dziecko w wierze, mogą je ochrzcić. Gdyby oni tego nie obiecali, gdyby powiedzieli, nie, my nie będziemy go uczyć, nie będziemy go posłać na katechezy, nie będziemy z nim chodzić do kościoła, nie będziemy się razem z nim modlić, kapłan tak samo nie może ochrzcić dziecka. To nie jest magia, to nie jest rytuał jakiś magiczny, ale jest to zobowiązanie, jest to wielka odpowiedzialność, którą biorą na sobie, siebie rodzice. I często sobie rodzice nie, nie zdają z tego sprawy, że to jest ich obowiązek wychowywać dziecko w wierze. Tak jak widzicie, dlaczego my <clears throat> chrzcimy jeszcze te dzieci? Bo zobaczcie, yy, chcemy dać dzieciom to, co najlepsze. I rodzice, którzy się troszczą teraz w tych czasach jeszcze tak yy, nawet aż zanadto, wysyłają dzieci i na fortepian, i na karate, i na yy, tańce, i na jakieś yy, kręgi rozwijające jego zainteresowania, i na języki. Wydają na to masę pieniędzy, angażują czas. Dziecko jakby jest nawet przepracowane, nie ma czasu dla siebie już zupełnie na, na, na to, żeby być dzieckiem, żeby mieć zabawę. A dlaczego to wszystko robią? Dlatego, żeby dziecko miało jak najlepiej, żeby było wyposażone w to, co ma najlepsze. A tutaj właśnie chrzest jest tym, co dziecku możemy dać naj, naj, najlepszego. Kursy, przeróżne muzyki, śpiewy, tańce, języki, one są potrzebne tutaj do życia. Natomiast chrzest jest potrzebny do tego, aby dziecko miało życie wieczne. I dlatego jest to takie, tak, tak ważne. Dlatego rodzice chcą ochrzcić dziecko, żeby dać mu to, co jest najcenniejsze.
Nie zawsze sobie to uświadamiają, nie zawsze sobie to biorą do serca potem. I często bywa tak, że dziecko nie zostaje, rodzice nie wypełniają dobrze swojego obowiązku i wtedy potem się dziwią, że dziecko odeszło od wiary, że, że ma kryzysy wiary. Owszem, może mieć dziecko kryzys wiary potem i wtedy, kiedy się dobrze wychowuje, ale kiedy się je źle wychowuje, kiedy się nie, nie mówi o Jezusie Chrystusie, kiedy się nie przekazuje y, też moralności, zasad wiary chrześcijańskiej, wtedy na, wtedy na pewno będzie miało problemy. Dlatego, kiedy będziecie chrzcić dziecko, kiedy będziecie chrzestnymi, to dobrze się zastanówcie, jak wielki obowiązek na siebie bierzemy. I też zróbmy sobie rachunek sumienia, jak wypełniliśmy ten obowiązek od samego dzieciństwa. Jesteśmy świadomi tego obowiązku. Czy jesteście świadomi? Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.